Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość przedstawiam opinię do projektu ustawy o ratyfikacji umowy między Rzeczpospolitą Polską a Jersey o wymianie informacji w sprawach podatkowych sporządzonej w Londynie dnia 2 grudnia 2011 roku, druk sejmowy nr 278. Umawiające się strony deklarują wymianę niezbędnych informacji dotyczących następujących podatków w przypadku Polski: podatku dochodowego od osób fizycznych, podatku dochodowego od osób prawnych, podatku od towarów i usług, a w przypadku Jersey podatku dochodowego, podatku od towarów i usług. Umowa, o której dzisiaj rozmawiamy, została zredagowana na podstawie modelowej umowy OECD o wymianie informacji w sprawach podatkowych, która gwarantuje skuteczną wymianę informacji. Z tekstu uzasadnienia do ustawy można z gruba zapoznać się z systemem podatkowym obowiązującym na wyspie Jersey. Na tym przykładzie widać, jak łupieżczy jest polski system podatkowy w stosunku do naszych przedsiębiorców i obywateli. Umowa respektuje wewnętrzne przepisy prawne Polski i Jersey, zatem informacje niezgodne z wewnętrznymi przepisami umawiających się stron nie będą udostępniane. Terytorium Jersey pozostaje nadal rajem podatkowym w działalności handlowej spółek i osób fizycznych posiadających udziały w spółkach niehandlowych lub prywatnych spółkach usługowych. W związku z tym, że na dzisiaj nie ma umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, Polska nie posiada informacji o skali przenoszonych działalności z Polski na Jersey w celu uniknięcia opodatkowania. Wejście w życie takiej umowy pozwoli uzyskać miarodajną informację w tym zakresie. Umowa zabezpieczy nas przed unikaniem opodatkowania w sytuacji, gdy tylko ktoś rejestruje swoją działalność na Jersey, a faktycznie zarząd firmy pozostaje w Polsce. Wtedy taka spółka podlega opodatkowaniu w Polsce. Zatem fakt istnienia takiej umowy będzie działał prewencyjnie przed próbami prowadzenia takich nielegalnych interesów. Podpisana umowa zapewnia poufność uzyskanych informacji, czyli nie mogą one być wykorzystane do innych celów niż podatkowe. W przypadku przestępstwa podatkowego umowa pozwoli uzyskać informacje od dnia wejścia w życie umowy, niezależnie od tego, jakiego okresu podatkowego dotyczy taka informacja. Umowa ogranicza się do udzielenia informacji na żądanie i nie obejmuje wymiany informacji automatycznej. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość nie wnosi uwag do przedłożonej ustawy i będzie głosował za jej przyjęciem. Drugi z przedłożonych projektów to ustawa o ratyfikacji umowy między Rzeczpospolitą Polską a Jersey w sprawie unikania podwójnego opodatkowania w odniesieniu do przedsiębiorstw eksploatujących statki morskie lub statki powietrzne w transporcie międzynarodowym, sporządzonej w Londynie dnia 2 grudnia 2011 roku, druk sejmowy nr 279. Sporządzona umowa o unikaniu podwójnego opodatkowania ogranicza się do dwóch rodzajów działalności gospodarczej. Eksploatacja statków morskich lub statków powietrznych w transporcie międzynarodowym została Została ona przygotowana w oparciu o wybrane postanowienia modelowej konwencji OECD w sprawie podatku od dochodów i majątku. Dotyczy ona polskiego podatku dochodowego od osób fizycznych i osób prawnych, a dla terytorium Jersey dotyczy podatku dochodowego. Najistotniejszym postanowieniem umowy jest rozgraniczenie prawa do opodatkowania zysków transportu międzynarodowego w ten sposób, że zyski osiągane z eksploatacji w transporcie międzynarodowych statków morskich lub statków powietrznych podlegają opodatkowaniu tylko na terytorium tej strony umowy, na której znajduje się miejsce faktycznego zarządu przedsiębiorstwa. Sprowadza się do tego, że w przypadku osiągnięcia na terytorium RP zysków z transportu międzynarodowego przez przedsiębiorstwo posiadające siedzibę zarządu na Jersey, Polska odstąpi od opodatkowania tych zysków. Jak wynika z uzasadnienia do ustawy, Polska dotychczas opodatkowała tego rodzaju dochody w pełnej wysokości. W związku z tym utracimy dochody z tego tytułu. Tymczasem w dalszej części uzasadnienia ich autorzy oceniają skutki finansowe wejścia w życie umowy i twierdzą, że nie będzie miało ujemnych skutków dla sektora finansów publicznych. Proszę zatem pana ministra o doprecyzowanie tej kwestii. Niezależnie od odpowiedzi Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość będzie głosował za przyjęciem projektu ustawy w przedłożonym brzmieniu. Trzeci z przedłożonych projektów to ustawa o ratyfikacji umowy między Rzeczpospolitą Polską a Jersey w sprawie unikania podwójnego opodatkowania osób fizycznych sporządzona dnia 2 grudnia 2011 roku, druk sejmowy nr 280. Przedłożony projekt ustawy wraz z załączoną umową reguluje bardzo istotne kwestie podatkowe osób fizycznych, które podejmują pracę na terytorium jednej ze stron umowy. Umowa dość precyzyjnie reguluje sytuacje, jakie mogą zaistnieć na linii podatnik będący osobą fizyczną, a stronami umowy. Znalazły się w niej również uregulowania prawne dotyczące płacenia podatków przez artystów, sportowców w powiązaniu z miejscem wykonywania swojej działalności. Umowa reguluje również kwestie podatkowe wypłacanych rent i emerytur, które podlegają zwolnieniu z opodatkowania w państwie źródła. Umowa zapewnia osobie możliwość odwołania się od działania jednej lub obu umawiających się stron, które w jej rozumieniu są niezgodne z regulacjami zawartymi w tej umowie. Mam nadzieję, że zawarta umowa da naszym rodakom pracującym na wyspie Jersey pewną ochronę prawną i stworzy większe poczucie bezpieczeństwa teraz podczas świadczenia pracy, a w przyszłości jako emerytom. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość opowiada się za przyjęciem ustawy. Dziękuję.